Witam wszystkich w kolejnym odcinku Paper Mario. Po długiej przerwie, bo minął miesiąc od ostatniego odcinka, wznawiam serię. Dlatego, że robię przerwę z Mega Manem. Tak, znalazłem. A, no tak, teraz jestem Peach, to teraz ten. Łazimy sekretnym, sekretnym przejściem, muszę gdzieś pójść. Pytanie gdzie? Mogę poszukać tamtego przedmiotu, co był w ostatnio. Uuu. Tam jest ta Kamek, bo ją zasłania. Mo, jak widać, można pokonać kogoś, kto jest nieśmiertelny. Shy Guy Toy Box. Aha. A nie, nie nazywa się Kamek, tylko Kemikopa. No tak, ale to jest Kamek. Inaczej nazywana. Nie wiem. Nie znasz się na sekretnych przejściach. Nawet nie widzisz tego przycisku, nic tu nie zrobiłeś. O, dobrze. Teraz wam powiem, o co tu chodzi. To jest takie śmieszne, że jeśli odpowiedziałbym szczerze, to miałbym utrudnień. Jak? Zaraz wam pokażę. Czego Mario nienawidzi najbardziej? Powiedziałbym kluby, bo kluby są chore. Ale weźmy gąby, bo gąby też są takie wnerwiające. Hmm, co mnie wnerwia? Mm, Fuzzy, ale dostanie z pioruna nie byłoby przyjemne.
Hmm. Koopatrol, uuu. A szczerze? Wezmę to, bo to może być ciekawa walka. I zobaczycie, w późniejszym odcinku którymś, nie wiem dokładnie gdzie, pojawi się Gomba, taki piorunek, item i ten Koopatrol, czyli tak ten opancerzony żołnierz, co tam był, jak łaziłem wcześniej. Oczywiście można byłoby brać same itemy, ale tak, tak trochę podra- podrasowania, żeby było ciekawiej. Kami jest cwana, bo nie jest pełna w stu procentach. Czy można nam wierzyć? <laughs> Doceniam to. O, z czymś takim będę walczył później. Walka będzie trudna z Koopatrolem, ale dla zabawy. <laughs> Będzie ciekawie, ja nie będę cały czas itemy dostawał. Hmm, dziwne, zlagowało mnie. Zjechało mi kawałek butów. I teraz najlepszą moc dostanę. Skola daje najlepszą moc, jaka jest w tej grze. Starstorm. To jest damage wszystkich na wszystkich, chyba po siedem damage'a. Spoko, każdy się może zgubić w tym le- w lesie wieczności poza mną. Świetnie, możemy ruszyć. Dziwne, mam wrażenie, że buty mi zjechało. No, hmm, Castigar jakoś... O, i już wszystko działa. Dobrze, to teraz Lady, bo możemy lecieć dalej. Dobrze, teraz trzeba byłoby wyjść z lasu wieczności. Pytanie, którędy będzie najszybciej? Mm. Nie to chciałem, ale spoko. Dobrze. Kolejny się zgubił. Możecie zgadnąć, ktoś już wie kto? Ja wiem. Eee, jak to coś się nazywał? Trupa Junior?
Zapomniałem. Dobrze, co za nowy trik mi pokażesz? Aha. Skrzydła i pancerz chyba, nieprawdaż? Junior Trupa, chyba dobrze powiedziałem. Dobrze. O, ale damage od butów jest teraz solidny. Dobrze, widzieliście to, więc Boom mi się nie przyda. Kto się może mi przydać? Bombit się nie przyda, Cooper się nie przyda. Parakarry, o! Tylko Parakarry może go teraz walnąć. Hammer Throw! Trzy! Też nie najgorzej. Czekajcie. Super, teraz dzięki kamerze nic nie widzę. Dostał! Ładnie. Zaraz, to on ma damage'a pięć w takim układzie, o kurczę. O! Weźmy se Volt Shrooma. Hehaha. A bez tego ile zadam? Dwa, dobra. Hahaha. Zawsze dodatkowy damage. O, najlepiej Starstorma. Pora użyć. Nieważne, czy ktoś ma pancerz, czy nie, siedem damage'a. Shell shot. Focus. Uuu, Merli. Bonus defensywny. Fajnie. Dzięki nawet, nie najgorszy pomysł. Uuu, i już po nim. Shell shot. Merli, pomnożysz? Nie pomnożę. Trudno.
Dobrze. I dajmy z powrotem bow. Dobrze, jeśli się nie mylę, jeśli pójdę w złą stronę... Zaraz, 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 czekajcie, która jest zła strona teraz? Chyba każda jest zła strona. No to pójdźmy se tędy. Jesteśmy chyba przy starcie. Tak, jesteśmy przy starcie. Bo każda strona, nieważne którędy, którędy bym nie poszedł, i tak bym poszedł dalej. No to się ciesz. Szybko wyszedłeś i nie tam nie wróciłeś. Lepiej dla ciebie. No to teraz pora na małą zmianę. Chyba. O, jest. Oto małe Shy Guye. Sklep był tu? Nie, sklep był tam na górze. O, jeszcze nie widzę błędów. Przyjemnie. O, już nieważne. O nie! Teraz się zemszczę. Muszę dorwać tego. Naprawdę potrzebujesz kalkulatora? Hmm. Merlin. Czekaj. If you keep going around and around the red palm tree in the distant descent of Tom. Tam było jakieś czerwone drzewo? Ha. Bym musiał się tam udać. Dobrze. Tu chyba też jeszcze coś skradziono. Tak. Mam nadzieję, że te błędy potem będą nie przeszkadzają. Przejrzałem całe miasto? Chyba tak. Hmm. Wypadł mi Shy Guye. Trzeba tępić.
Muszę ogarnąć, o co chodzi z tym palm, czerwoną palmą. Jest na to jedyny spo-, jeden sposób. Ale go zaraz wam pokażę w następnym odcinku. O, Twinkle. No oczywiście. To jest najbardziej przeklęte miejsce. Na-, to jest dla mnie najnudniejszy świat ze wszystkich. I chapter, ale cóż, będę musiał przez to przetrwać. Poza tym Lipko nie przeszedł, ha! Nic nie skradziono? Hmm. Dobra, jak się tego szukało? Kur, ale błędy. He? Aha, chyba wiem, o co chodzi. Dobra, dałyście mi dobrą podpowiedź. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Patrzcie, poczekajmy sobie. Patrzcie. Shy Guy i sobie ucieka. I zaraz wam pokażę, co tu było trzeba zrobić. Nie to. Właśnie, chowamy się dzięki mocy Bow. Niczego nieświadomy Shy Guy nam otwiera tajne przejście. Albo raczej pokazuje. I to jest Shy Guy Toy Box. I tą sprężyną się do tego wchodzi, ale nie wejdę tam w tym odcinku, tylko muszę jeszcze sprawdzić, o co chodzi z tą palmą. Więc pójdę w jedno miejsce jeszcze i je przejrzę. W takim razie mam nadzieję, że się odcinek podobał i do zobaczenia w następnych filmach. Na razie.